Dzisiaj taki krótki odcinek, jak otworzyć taką pompę Omnigena w celu ewentualnej naprawy. To akurat jest nowa pompa, ale tak mi przyszło na myśl, że nie ma odcinka, jak to otworzyć. Tutaj mamy 6, tak, tutaj po lewej stronie mam 3 i po prawej też 6 śrub takich trzeba wykręcić. One mają tutaj taki sześciokąt. I później musimy tutaj w tą przerwę włożyć leciutko śrubokręt płaski, tak żeby tej uszczelki tutaj nie uszkodzić. Tutaj jest uszczelka. Widzimy, jest uszczelka taka o-ringowa i tak jakby tą stal kwasową między tą a tą musimy włożyć lekko śrubokręt, wtedy ta uszczelka nam odejdzie i... A jeszcze tu trzyma. O. I możemy już sobie na dwie połówki rozłożyć. Nagrywam to, ponieważ jeszcze takiego filmu nie ma na YouTubie, a to jest ze stali nierdzewnej i bardzo popularne są te pompy.